Come on. Yeah. You know we're gonna get loud. I said we're gonna get loud. You know we're gonna get loud.
W sumie pierwsza przymiarka dopiero, <laughs> taka kompletna.
Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest, miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję. Wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje.
Amen.
Niespełna przed godziną byłeś kawalerem, a już jesteś żonaty. Szczęśliwy jesteś z tego faktu? Marta, ty też? A teraz proszę pocałować swoją żonę. Proszę o oklaski.
Let's get down to it. I can hear you talking, but I wanna see you prove it. Say, hey, let's get down to it. I can hear you talking, but I wanna see you prove it. Hey, let's get down to it. Let's get down to it. Let's get down to it. I can hear you talking, but I wanna see you prove it. Say, hey, let's get down to it. Let's get down to it. Let's get down to it. I can hear you talking, but I wanna see you prove it. It's your moment, go and grab it. Now's the time to prove it.